Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa. Cieszę się, że czwarty raz udaje nam się spotkać z niektórymi w wspólnym gronie, bo muszę powiedzieć, że y, mamy niektórych stypendystów, którzy z nami są od kilku lat, prawda? E, A niektórzy są tacy, którzy byli z nami przez kilka lat, a dzisiaj studiują i już nie są naszymi stypendystami, ale są z nami tak jak Dagmara.
Tradycyjnie Fundusz Stypendialny Kuźnia Młodych Talentów wspiera Fundacja Stefana Batorego oraz Fundacja Agrafka.
Nigdy nie udałoby nam się tych stypendiów przyznawać, gdyby nie osoby, gdyby nie firmy, które twierdzą, że warto wspierać młode talenty. I właśnie teraz poproszę te osoby, poproszę przedstawicieli firm, które nas wspierają i dzięki którymi możemy wam po-, dzięki którym możemy Wam pomagać. Bardzo serdecznie Wam gratuluję, bo to oznacza, że, e, jesteście wyjątkowymi ludźmi. Bardzo dobrze się uczycie, rozwijacie swoje talenty, ale oprócz tego, e, że rozwijacie talenty, no to robicie coś jeszcze, bo taką wartością, która jest dla nas najważniejsza, to jest to, żeby nie tylko robić coś dla siebie, czyli wspierać swój talent, swoje umiejętności i brać udział na przykład w wyścigu szczurów, żeby zdobywać najlepsze oceny, ale żeby w tym wszystkim się nie zatracić i widzieć też drugiego człowieka i jemu pomagać i tym swoim, swoim talentem się dzielić. To jest dla nas bardzo ważne przy tym, jak przyznajemy stypendia. I mam nadzieję, że tak będzie dalej, bo zostając stypendystami naszej fundacji, musicie być świadomi tego, że tym talentem będziecie się musieli dzielić jeszcze bardziej, czyli wspierać naszych podopiecznych, wspierać osoby, które będą potrzebowały waszej pomocy i po prostu dzielić się tym, co macie najlepszego.
Dziewczynka bardzo ładnie mówi i wie, co mówi.
Chciałabym podziękować bardzo tym wszystkim ludziom, którzy naprawdę wspierają takie talenty i naprawdę to jest taka zachęć dla mnie, że naprawdę jest tak do, do czego dążyć, że można też pomagać innym ludziom, że, że no, życie jest piękne. <laughs>
Chcę pogratulować wszystkim tym, którym w tym roku udało się uzyskać stypendium tej fundacji.
Chciałbym, żebyście rozwijając się zawsze pamiętali o swoich rodzicach. O swoich rodzicach, którzy najbardziej was kochają, którzy, dzięki którym macie te talenty i którzy z, wa- z was zawsze będą dumni i zawsze z wami, o was będą najbardziej myśleć.
To dzisiejsze spotkanie jest dowodem na to, jak bardzo potrzebne są, szczególnie w środowiskach lokalnych, organizacje pozarządowe. Takie organizacje, które w swoim działaniu nie mają podtekstu politycznego, nie mają podtekstu związanego ze sporem, który się często toczy w środowiskach lokalnych, tylko wytyczają sobie cele, które Mają służyć całej społeczności lokalnej.
Jeżeli, kochani, tą swoją wiedzę połączycie z kreatywnością, a jednocześnie zapanujecie nad swoimi emocjami, wtedy na pewno zrealizujecie swoje wszystkie pragnienia, swoje marzenia i osiągniecie sukces, czego bardzo Wam życzę.
Nieprzyjemny czas zdaje się nie mieć końca. Przyjdzie nam tu żyć w tej ulewie i mgle. Skąd wiadomo, czy jeszcze wzejdzie nam słońce? Czy nastanie znów świt, czy nie?
Descendu dans la rue, sans savoir non plus où je vais depuis que tu es parti. Tant pis habillé dans ma poche arrière, qu'est-ce que je pourrais bien t'offrir? Il y a ce magasin dont tu m'as parlé, où je ton nom, toute chanson. Ça me fait du bien. Ça me fait du bien. Toute la journée d'hier, j'étais plein de larmes, sans bien même savoir pourquoi. Je fais beaucoup de fêtes en traversant la place, à cause de mon t-shirt double face. Ça me fait du bien. Ça me fait du bien. Voulu manger la pâte, impossible de jeter mon passé.